Nazywam się Ewa Baszak-Radomańska, jestem ginekologiem, położnikiem i seksuologiem. Najczęstszą przyczyną bolesnego seksu jest brutalny seks, zazwyczaj małżeński czy partnerski gwałt. Jest to dotkliwy objaw patologii w szerszym znaczeniu, jak przemoc czy uzależnienia. Niemniej bolesny seks bywa całkiem częstym problemem w dobrych związkach, gdzie ludzie są dla siebie czuli i delikatni i o tym właśnie będę mówić. Dyspareunia to określenie bólu, pieczenia, suchości czy dyskomfortu związanego ze współżyciem seksualnym. Ze współżyciem, czyli z penetracją, ale też może oznaczać na przykład uczucie podrażnienia sromu po współżyciu. Zazwyczaj dotyka kobiety, ale czasem też mężczyzn. Według W H O od ośmiu do dwudziestu dwóch procent kobiet odczuwa ból przy współżyciu. Nasilenie bywa różne. Od uczucia suchości przy wsuwaniu członka do pochwy do rozdzierającego bólu, gdzie stosunek jest niemożliwy i wszystko co pomiędzy tymi brzegami. Dyspar to z greki niedopasowany, eunos, partner w łóżku. To w istocie sugeruje niedopasowanie narządów płciowych, za duży członek, za mała pochwa. Taka przyczyna bólu prawie nie istnieje, bo prawie, bo w medycynie nie ma stu procent. Jeśli stosunek od samego początku jest niemożliwy z powodu znaczącego bólu, warto wziąć pod uwagę stenozę błony dziewiczej, co zdarza się u dwudziestu procent kobiet w tej grupie. Stosunkowo gruby, wysoki, włóknisty fałd błony dziewiczej nie ulega rozdarciu. Pomocny bywa zabieg usuwający przeszkodę. Bywają dwa rodzaje bólu. Dyspareunia głęboka to jest ból w miednicy przy głębokiej penetracji, na przykład w określonych pozycjach, i dyspareunia powierzchowna, i są to zupełnie różne choroby. W dyspareunii głębokiej ból jest manifestacją choroby ginekologicznej, na przykład endometriozy, zapalenia miednicy, torbieli czy guzów jajników. Bywa też związany z cyklem miesiączkowym, na przykład ból owulacyjny. Dyspareunia powierzchowna to ból przy wprowadzaniu członka do pochwy, jako ból sromu i pochwy. Jest najbardziej zagadkowym, takim enigmatycznym problemem w zakresie bólu ginekologicznego. Niektóre przyczyny dyspareunii powierzchownej um, y, mogą polegać na wystąpieniu dolegliwości bólowych, gdy kobieta ma zapalenie pochwy albo zapalenie sromu. Ale wówczas pojawia się świąd, pieczenie spontanicznie, pojawiają się upławy. Bolesne stosunki ustępują wraz z, oczywiście z leczeniem zapalenia. Choroby na sromie, w pochwie, stany po leczeniu operacyjnym czy urazach w zakresie miednicy to również dodatkowy powód. Pierwsze stosunki po defloracji, czyli po przerwaniu błony dziewiczej, również mogą być nieco bolesne. Bywa, że objawy podniecenia seksualnego, obrzmienie i nawilżenie wejścia do pochwy są niewystarczające. Kobieta nie jest podniecona, nie ma, bo nie ma na przykład ochoty na seks, albo jest zmęczona, rozproszona.
Współżycie kojarzy się z lękiem, czy nie dojdzie do nieplanowanej ciąży. Ars amandi, czyli rodzaj pieszczot, oczywiście też ma znaczenie. Przedłużenie gry wstępnej ma sens o tyle, o ile jest ona efektywna, czyli przyjemna i pożądana. Inaczej nie poprawia sytuacji. Poczucie suchości ustępuje lub zmniejsza się znacząco przy zastosowaniu śliny lub najprostszego żelu lubrykacyjnego, czyli nawilżającego, bez dodatków drażniących. Należy pamiętać, że zastosowanie maści czy wazeliny, substancji zawierających tłuszcze, może zmniejszyć skuteczność prezerwatywy, jeśli jest stosowana jednoczasowo. Są okresy w życiu kobiety, kiedy uczucie suchości przy wprowadzaniu członka czy wibratora do pochwy ma związek z niedoborem estrogenów, czyli hormonów kobiecych. Dzieje się tak po porodzie, gdzie kobieta karmi piersią i miesiączki jeszcze nie powróciły, lub po menopauzie, kiedy jajniki już nie wydzielają estrogenów. Po menopauzie jest to objaw G S M, czyli Genitourinary Syndrome of Menopause, czyli zespołu menopauzalnego moczowo-płciowego. Przy braku estrogenów błona śluzowa przedsionka pochwy staje się cienka, wrażliwa, mało wilgotna. Można zastosować estrogeny miejscowo w kremie na srom bądź do pochwy, oczywiście przy braku przeciwwskazań. Można zastosować dodatkową lubrykację. Po porodzie pierwsze stosunki pochwowe mogą być nieco bolesne, ale to zazwyczaj ustępuje. Ze względu na brak naturalnych estrogenów przy braku miesiączek, w trakcie laktacji może być stosowanie estriol w kremie na srom, czyli to jest estrogen działający na błonę śluzową sromu pochwy, krótkotrwale, przez kilka dni w dawce na noc. Według kategorii ryzyka laktacyjnego jest to lek dopuszczalny w takich sytuacjach. Ból, suchość, pieczenie zazwyczaj ustępują po zastosowaniu kremu, o ile oczywiście wynika, ból wynika z braku estrogenów. Można stosować dodatkowo lubrykanty. Kobiety po porodzie naturalnym przyczyny bólu y, upatrują w obecności blizny na kroczu. Pojawia się określenie byłam źle zszyta po porodzie, dlatego mnie boli. I tu muszę jednoznacznie powiedzieć, że blizna po nacięciu czy pęknięciu krocza nie jest przyczyną bólu, chociaż okolica może być bolesna, a już na pewno koncentruje uwagę kobiety. Bywa jednak, że dyskomfort utrzymuje się mimo leczenia estrogenami, stosowania środków nawilżających. A przyczyna bywa inna, właściwie jej nie widać. Jeśli nie ma co boleć, a boli, to zapewne wulwodynia, czyli przetrwały ból sromu. Choroba istnieje od zawsze, ale nomenklatura medyczna została przyjęta w dwa tysiące trzecim roku. Obowiązuje nowelizacja z dwa tysiące piętnastego roku. Rozpoznanie zakłada spełnienie sześciu kryteriów. Po pierwsze, jesteś kobietą, chociaż mężczyźni też mogą mieć pewien rodzaj dolegliwości w postaci bólu krocza czy odbytu.
Ból bywa o różnym nasileniu: świąd, pieczenie, suchość, szeroko rozumiany dyskomfort. Obejmuje srom, najczęściej wejście do pochwy, ale może dotyczyć łechtaczki, krocza, odbytu. Następnie dolegliwości mogą występować spontanicznie, bez żadnej przyczyny, albo w sposób prowokowany, na przykład przy ucisku, siedzeniu, dotyku, badaniu ginekologicznym, przy wprowadzaniu tamponu do pochwy, albo przy stosunku jako dyspareunia powierzchowna. Wulwodynia mieszana oczywiście to występowanie dolegliwości spontanicznie przy dotyku. Utrzymuje się minimum trzy miesiące, jeżeli chodzi o ból stały. Natomiast w sytuacji bólu przy stosunku to jest kilka, no powiedzmy dziesięć prób wystarczy, aby spełnić kryteria rozpoznania. I ostatnie kryterium. Nie widać choroby na sromie. Nie widać choroby w pochwie, która byłaby przyczyną bólu. Wulwodynia jest chorobą z wykluczenia innych przyczyn bólu. Kobiety są nieskutecznie leczone przeciwzapalnie, przeciwdrożdżakowo, usuwana jest błona dziewicza, stosowane są leki hormonalne, ale ból nie ustępuje. Pacjentki pozostają w przekonaniu, że partner je zaraża, bo odczuwają ból w trakcie i często po stosunku. Mało kto się na tym zna, ale ku mojej radości ginekolodzy coraz częściej stawiają podejrzenie albo rozpoznanie wulwodynii, co już rozpoczyna proces leczenia. Przyczyna wulwodynii nie jest znana, ale dolegliwości na sromie pochodzą z przewlekle napiętych mięśni i powięzi w zakresie miednicy. Kobieta jest pacjentką z przewlekłym bólem czynnościowym, a nie z nawrotową infekcją, co nie oznacza, że nie może zdarzyć się drożdżyca pochwy i sromu. Różnice stanowią upławy, odczyn na sromie, oprócz świądu i pieczenia. Świadomość, że nie ma zagrożenia, nie ma infekcji, partner nie jest winien, jest pomocne w procesie zdrowienia. Z wulwodynią mogą, choć nie muszą występować inne choroby z przepony miednicy, na przykład dolegliwości pęcherzowe albo ze strony odbytu czy jelita grubego. Jest jeszcze pewna predyspozycja psychologiczna do reagowania napięciem w różnych okolicach ciała. Kobiety wrażliwe i perfekcyjne to grupa najbardziej narażona na przewlekłe dolegliwości, dolegliwości bólowe, czynnościowe w różnych okolicach ciała. Bywa, że dolegliwości ustępują samoistnie, ale największą korzyść kobieta czy para odniesie z ukierunkowanej, wielospecjalistycznej terapii. Dobrze jest poszukać ośrodka, który pracuje z kobietami z przewlekłym bólem sromu. Samemu nie należy wykonywać ćwiczeń mięśni na miednicy, tak zwanych ćwiczeń Kegla, bo dolegliwości mogą się nasilić. W obecnie obowiązującej klasyfikacji chorób I C D dziesięć istnieją dwie przyczyny bolesnego seksu: dyspareunia i pochwica.
W pochwicy dolegliwości bólowe przy stosunku mogą nie występować, także dlatego, że do penetracji raczej nie dochodzi, albo obraz może być identyczny jak w wulwodynii prowokowanej. Co jest najważniejszym objawem wiodącym? Lęk, ogromny niepokój, katastrofizm. Kobieta z pochwicą nie akceptuje wypełnienia pochwy, mimo często chęci odbycia stosunku. Reakcja bywa podobna jak przy próbie przeprowadzania badania ginekologicznego. Czasem jest badanie niemożliwe i należy po prostu od niego odstąpić. Pochwica to rodzaj fobii. Tutaj korzyść mogą przynieść odczulenie w postaci wykorzystania dilatatorów, czyli dildo czy wibratora. Kobieta sama kontroluje stopniowy postęp terapii. Postępowanie jest wystarczające, jeśli nie współistnieje dysfunkcja mięśniowo-powięziowa w zakresie miednicy, a często jednak występuje. Wówczas dalsze leczenie jak w wulwodynii prowokowanej. Najważniejsza jest świadomość, co się ze mną dzieje. Nie zwariowałam, nie mam w sobie bakterii czy grzyba, mąż mnie nie zaraża. To już zawsze stanowi początek leczenia. Po drugie, redukcja napięcia, stresu, przewlekłego zmęczenia, poprawa nastroju. Mogłabym właściwie na recepcie napisać: bądź dla siebie dobra. Z czułością traktuj wrażliwe okolice. Eliminuj czynniki drażniące. Poproś o wsparcie otoczenia do walki o własne szczęście, do walki o wyzdrowienie. Bo ze wszystkiego, co przeżywamy, dwadzieścia procent to to, co nas rzeczywiście spotyka, a osiemdziesiąt procent to to, jak na to reagujemy.